Molto devoto di Santo Padre Pio anche, e lo ricordiamo, a więc go tutaj na tym męku cierpienia e, też wspominamy w szczególny sposób.
Tak, tak, tak. Tak.
E, moi drodzy, witam bardzo serdecznie wśród, no, wśród nas e, kapłana, świadka, e, mogę powiedzieć, e, który tutaj dał pięknie i daje świadectwo e, na Wileńszczyźnie patriotyzmu przede wszystkim, ale też i przede wszystkim tego kapłaństwa, prawdziwego kapłaństwa, pełnego oddania Chrystusowi.
Głos.
I ja jestem bardzo zaszczycony, czcigodny księże Józefie, ksiądz Józef Aszkielowicz.
Aszkielowicz, twarde.
Asz, Aszkielowicz.
Aszkielowicz. Aszkielowicz.
No ja pewnie nie umiem powiedzieć, jak to dobrze, bo Aszkielowicz.
A, tak. <laughs> Po polu.
Aszki.
Cari fratelli e sorelle, allora siamo qui insieme con sacerdote Don Giuseppe Aszkielowicz. Lui vive in questa arcidiocesi, ma è grande testimone, è un sacerdote del cuore di Gesù, è veramente testimone di fede, ma anche può dare testimonianza eh, di quello che è accaduto qui. My jesteśmy, eh, proszę księdza, w takim momencie bardzo niesamowitym, bo wyczytałem wczoraj, że dwunastego maja to najwięcej dokonano tutaj, a jesteśmy dwa dni przed tym wydarzeniem.
Tak.
Dziś dziesiątego maja.
Tak, tak.
Jakby, jakby może opatrznościowo.
No to opatrznościowo.
Oddaję.
Polaków i, i pani Krystynę, tak. Może ona by więcej by tutaj opowiedziała.
No, ale bliżej, chodź bliżej.
By, e, więc e, tutaj e, tak, to taka, e, to dokonała się ta mysterium
Źle się ogląda tak.
Ja to widzę, a nie ty widzisz.
iniquitatis. E, to właśnie życie to jest walka, jak ojciec Pio mówił, między dobrem i złem.
La vita è sempre una battaglia. Qui era un grande mistero, iniquitatis.
Tak.
Eh, la vita è una battaglia tra eh, bene e tra il male.
Hmm. I tylko od nas zależy, na czyjej stronie będziesz, czy na dobra, czy na zła, i tam po śmierci pójdziesz.
Solo da noi dipende da quale parte vogliamo essere, a quel bene, a quel male, perché dopo la morte vai, andrai in quel posto quale hai scelto.
I można tutaj przegrać
Qui si può perdere, da, da punto umano si può perdere, ma da Dio si può vincere.
po ludzku, ale u Boga wygrać. Można tymczasowo tutaj wygrać,
E potrebbe esserci che qualcuno soltanto per un attimo vince qui,
ale tam przegrać wieczność całą.
ma sopra può perdere tutta l'eternità.
I Właśnie to było i to będzie tak. I to doświadczyli nasi rodacy mieszkający na tej ziemi wileńskiej w czasie drugiej wojny światowej. Oni stali po stronie dobra.
E questo era sempre così, ma tutti i nostri eh, nazio- nazionali polacchi che hanno vissuto in questa terra del Wilno sono stati sulla parte del bene.
Oni żyli dla wartości.
Loro vita era per i valori.
Mówi się, mówi się, że umierają wartości, jeżeli za wartości nikt nie umiera.
Qualcuno disse che muoiono i valori se per i valori non muore nessuno.
I więc to Ponary, to miejsce kaźni Żydów i Polaków. Żydów dlatego, że ich więcej tutaj zginęło gdzieś około osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt tysięcy, a Polaków tutaj mordowano, rozstrzeliwano dwadzieścia tysięcy.
dwadzieścia tysięcy. Allora si dice, vedete qui, tanti, maggior parte sono stati uccisi ebrei, come sappiamo, circa settanta, sessanta mila e poi ottanta, ventimila i polacchi.
Tak, rozstrzewa, to rozstrzały rozpoczęły się od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego i do czterdziestego trzeciego roku trwały.
Cioè, questi, questa uccisione, come l'abbiamo parlato, qui era da millenovecentoquarantuno fino al millenovecentoquarantatré.
Organizowali to Niemcy,
Tutto era organizzato dai tedeschi.
a im pomagali litewscy takie żołnierze z formacji strzelców ponarskich.
Eh, invece eh, organizzato tutta la cosa tedeschi, ma collaboravano con loro, eh, diciamo, i lituani eh, eh, di una organizzazione lituana.
Starano się tutaj tak dokonać czystki etnicznej.
Volevano fare la pulizia etnica.
Tak, starano się ta warstwa inteligencji wymordować, tak jak się mówi, głowa ta odciąć od ciała.
Volevano togliere la testa dal corpo, soprattutto di quel, quella intelligenza, no? Quelle persone che avevano, erano molto educate. No?
I my teraz zostali się, można powiedzieć, praktycznie bez inteligencji.
Possiamo dire che stiamo in questo tempo senza intelligenza.
Jeden taki Litwin, Litwin zarzucił takiej Polce, że wy tu nie macie inteligencji, jesteście takie, no taki naród, no taki właśnie bez inteligencji.
Uno dei lituani eh, ha detto a una polacca: voi qui siete senza intelligenza, intelligenza come popolo intelligente, no?
A ona jemu, ona jemu odpowiedziała, właśnie, że wszystka nasza inteligencja leży w Ponarach.
Perché tutti ammazzati. Ma lei la risposta: eh, non abbiamo, perché tutti quanti sono seppelliti a Ponary.
Został osądzony faszyzm niemiecki, sowiecki komunizm.
Hanno giustificato, erano processi eh, di fascisti, di, di tedeschi.
Tak. Ale właśnie te Ponary to jest takie mm, po, e, mm, przemilcza się, ponieważ to dla poprawności politycznej.
Invece eh, Ponary di questo luogo non si parla per diciare questione, diciamo una politica diplomatica.
Tak, poprawność. I ja jako ksiądz wiem, że oni żyją, nasi męczennicy, że oni są święci i że my w, w drugim życiu z nimi spotkamy się.
Io come sacerdote sono consapevole che loro vivono, che loro sono santi, che noi nella nostra seconda vita lo incontreremo tutti.
Bo Kościół to jest szpital od śmierci, a ksiądz to jest doktor od śmierci, a Najświętszy Sakrament to jest lekarstwo od śmierci.
Allora dice delle cose anche molto profonde. Dice: la Chiesa è un ospedale della morte, della morte. La eh, sacerdote è un dottore di questa morte. Eh, sacramenti sono i medicinali, i medicinali.
I pierwszy raz nas Bóg stworzył za darmo, nie pytając, czy ty chcesz żyć.
Allora, Dio ci ha creato gratuitamente e non ha domandato: tu vuoi vivere?
A drugi raz Pan, Pan Jezus nas pyta, czy drugi raz chcesz żyć?
Questa è la prima volta che noi viviamo qui sulla terra, ma per seconda volta il Signore ci domandò: tu vuoi vivere?
Więc jeżeli chcesz żyć, to trzymaj się dziesięć przykazań Bożych
Se vuoi vivere quella seconda volta in eterno, devi essere allegato ai dieci comandamenti
i trzymaj się Kościoła.
e devi essere molto legato alla Chiesa.
I dlatego ci, którzy teraz pomordowali tych niewinne te ofiary, teraz cierpią w piekle ich męki.
E quelli che hanno ucciso di quelli qua, sono convinto che loro soffrono nel inferno di quella sofferenza di questo popolo qui.
I dlatego my jesteśmy tutaj, żeby być solidarni z nimi.
Ma noi siamo per questo qui, per essere in una solidarietà con loro.
Bo powiedz, kto twój kolega, ja powiem, kto ty. Może przetłumaczyć. Powiedz, kto twój kolega, to ja powiem.
Dalej, dalej.
To nasze koledzy, to nasi ci męczennicy. To nasze, my chcemy teraz uczcić mszą świętą, zawsze pamiętamy o nich w, w te ich jubileusze.
Allora noi, eh, questi sono nostri amici e noi eh, sempre abbiamo vivo ricordo di tutti loro e ricordiamoci tutti i loro anniversari. Ora celebreremo anche la Santa Messa per tutti loro.
I dziękuję, że wy przyjechaliście z dalekiej, słonecznej Italii.
E io vi ringrazio.
Italii, tam, gdzie można powiedzieć raj na ziemi.
Io posso dirvi, vi ringrazio che siete arrivati dall'Italia qui, da questa bellissima terra del sole, dove c'è il paradiso sulla terra.
Tak, dziękuję do naszej takiej północnej, takiej tej Wileńszczyzny przyjechaliście i my możemy teraz z wami dzielić się naszą historią, naszą trudną historią.
Noi oggi vi presentiamo nostra difficile storia. Proszę księdza Józefa, mam takie pytanie. Czy ksiądz spotkał krewnych? Na pewno. Czy jak był ksiądz mały, o tych wszystkich, co oni mówili?
Tak.
Oni przeżyli wielki dramat, bo stracili mamy, ojców, dzieci swoje, bo dzieci też tu były zabijane, czy nie?
Mhm. No tak. Tak, tak. Tak, to wszystkie. Ja może tak szczegółowo, a wszystkich pod rząd.
Proszę powiedzieć, kogo oni brali?
Pani Krystyna może więcej opowiedzieć.
Allora, sì,
Ona brali właśnie, że zakładników, taki Kazimierz Pelczar, z, z światowej sławy onkolog. On by mógł teraz, mógłby, my już mogliby być wyleczeni bez raka, tak właśnie, on leczył od raka.
leczyć raka.
On i takich sławy tych naukowców, oni tutaj cała inteligencja, śmietanka, harcerzy, nauczyciele, księży, no, młodzież tutaj jeszcze starali się poznęcać się przed śmiercią. Tam, no na przykład harcerek rozebrano do naga i szczuto psami.
Harcerki.
Harcerki, tak jeszcze tak, czy strzelano tam w kolano, żeby człowiek jak męczył się jak najwięcej. To, to jeszcze, i to ich była taka sadystyczna taka zabawa taka, no to już ludzie opętani diabłem byli.
Tak. Allora, questa è cosa che spiega Don Giuseppe, una cosa che qui portavano tutti, da bambini, adulti, anziani, sacerdoti, quelli che erano oggi gli scout, direi, no? Ma loro facevano proprio qui anche gli atti eh, come uomini eh, posseduti proprio. Eh, per esempio eh, le ragazze hanno spogliato eh, con i cani, buttava, dicevano i cani che potevano mor- mordere quelle ragazze nude prima di morire, o sparavano eh, nel ginocchio, spara- sparavano nel ginocchio la gente per farli soffrire, stare in piedi o per terra con quel dolore prima di uccidere.
No tak.
Allora sono cose che potevano solo fare lì, eh, diciamo, i demoniati.
Posypali tych ranionych wapnem, które te wapno wyjadało ciało. I że tak oni w mękach umierali, te, które ranione. Tak.
E loro poi cosa facevano? Sul corpi, i corpi che hanno seppellito mettevano, eh, jak się wapno? Eh, mettevano eh, quella bianca calcio.
Calcio.
Come?
Calce.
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 Calce. Calce, met- mettevano calce perché più veloce si corrom- corrompe il corpo, no? La corruzione.
Tak. Ale tak czytając ojca Pio, e, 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 wielka cena trzeba zapłacić, żeby wejść do nieba.
Eh, Quando si, si legge tutto anche di Santo Padre Pio, si deve eh, pagare tanto prezzo della sofferenza per entrare in paradiso.
Ludzie w ogóle małym rozumem tak jest skierowany ten świat. Mało czego ludzie nauczyli się. Ludzie dalej nie wierzą, że jest Bóg, ale nie wierzą, że jest szatan, że jest niebo, raj, ale jest i piekło.
Eh, pro- eh, il problema oggi è sempre, si sta continuando, che gli uomini credono che c'è Dio, ma non credono che c'è il demonio. Eh, Credono che c'è paradiso, ma non credono più, più che c'è anche inferno. E qui il problema. Tu, tu było piekło dla tych ludzi.
To było piekło.
Qui era inferno.
Tak. Tak. Ale z czego ja zacząłem? Że można tutaj przegrać tymczasowo, ale wygrać w niebie. I ja wiem, że oni wygrali, oni zmyli swoją krwią swoje grzechy i teraz jest w niebie.
Allora, come io all'inizio vi ho detto, si può qui perdere, ma vincere sopra. Ma io sono convinto che loro con il loro sangue hanno purificato i suoi anche peccati, con loro sofferenza, che sono tutti in paradiso.
Tak. I nam e, trzeba teraz e, ratować Europę, bo Europa e, czyni samozagłada, e, wpuszcza islam, zanika to chrześcijaństwo.
Dobbiamo difendere l'Europa, perché potrebbe essere che da solo cominceremo suicidio di, di, dell'Europa, perché stiamo ent- facendo aprire le porte all'Islam.
Tak. I może Być te takie męki, to taka symbolika tych, tych, pan, tych mąk, te, tego Ponary, te, że te męki mogą być jeszcze na ziemi takie, czy na tamtym świecie.
Questo è, potrebbe esserci anche paragonare che la sofferenza qui per la gente su questa terra potrebbe essere anche continuata, se uno non si lega con Dio, continuata con la sofferenza eterna.
Tak. Pan Bóg nam chce to powiedzieć.
Dio vuole a dire tutti noi di questo.
Dziękuję. Dziękuję.
Księże Andrzeju, bardzo serdecznie, księże Józefie, bardzo serdecznie dziękuję.
Józef, ale może pani Krystyna, bo ona, ona,
Proszę panią Krystynę, ale niech ksiądz zostanie z nami. E, allora siamo qui insieme, vi ricordo, a Panary, Ponary, Ponary, eh, quattordici chilometri da Vilnius. Eh, Vilnius, eh, cercate di questo luogo, cari fratelli, quando arrivate a Vilnius, prendete a Ponary o c'è il treno cinque minuti e arrivare e vedere con gli occhi che cosa può fare l'uomo. Przybywajcie do tego miejsca, proszę was. Wy z, z Polski, wielu z was nie wie jeszcze o tym miejscu. Wielu nie chce wiedzieć. I to jest najgorsze, że wielu nie chce wiedzieć. Ale przecież tutaj mamy tych, którzy ponad wszystko ukochali Boga i Ojczyznę. I dzisiaj, kiedy musimy wybrać ważnie w naszym życiu, patrzmy na nich, którzy tutaj okupili właśnie wszystko swoją krwią i męczeństwem. I przybywajcie do tego miejsca. Nie bójcie się mówić o tym miejscu. Nie bójcie się mówić o zdradzie, że może ktoś inny zdradził, ktoś współpracował, skolabora- kolaborował z okupantem i ma krew na rękach.
tak,
Niekoniecznie musiał strzelać, ale wydał, ale wydał rozkaz, wypowiedział. Jak to jest również dzisiaj. Wielu z tyłu, z tylnego siedzenia, tak się mówi, gdzie reaguje. Wielu tutaj jednak współpracowało. Trzeba mówić prawdę z tych organizacji litewskich. Oni zabijali, zabijali to, co piękne, najpiękniejszy kwiat. Ale dziś jest czas przebaczenia. Przebaczenia, ale nie zapomnienia. Zapamiętajmy to. Myślę, że to jest najważniejsze. Tej rany nie da się zagoić. Choćby nie wiem, ile lat minęło. Choćby nie wiem, ile pokoleń przeminęło. Tej rany się nie zagoi, bo tutaj Tutaj jest wciąż otwarte pytanie.
tak, tak.
Dlaczego? Z jakiego powodu człowiek zabija brata, brat brata? Dlaczego tak się stało, kiedy moglibyśmy być razem? Allora, questa è la cosa importante, che qui ogni volta quando venite è una ferita, ci sono certe ferite che non si possono guarire, non si possono. La questa non si guarirà mai, perché noi dobbiamo perdonare a quelli che hanno fatto, ma non dimenticare di quelli che hanno tradito. No, è difficile, perché qui ogni volta che vediamo ci viene una domanda: perché? Perché hanno fatto tutto questo? Per quale motivo? Fratello contro fratello. Quale odio era dentro dell'uomo? E noi oggi preghiamo per tutte le vittime qui. My modlimy się dzisiaj za wszystkich tu. Pani, proszę bardzo, do nas jeszcze.